Z tej strony Wini, witam was w kolejnym odcinku na kanale. No i w kolejnym odcinku z modu LSPDFR, w modzie, w którym wcielamy się w policjanta i z modu, który ostatnio naprawdę strasznie lubicie na moim kanale oglądać, co mnie bardzo cieszy. No, ostatnio robicie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo łapek w górę, co przechodzi moje wszelkie wyobrażenie i jest to super mega sprawa, że tyle tych łapek robicie.
All units monitoring. A reckless driver has just come into 911, still on the line. Suspect was last seen heading east past Guymon Park.
I mam nadzieję, że też po tym odcinku zostawicie łapę w górę, do czego was bardzo zachęcam.
Can I get someone to start up that way, please? Any more details there?
I zresztą też będę wam znowu robił challenge, więc umówmy się, że jak zrobicie 600 łap w górę pod tym odcinkiem, to wrzucę wam kolejny odcinek z lspdfr, tak jak to było ostatnio.
Vehicles a black Lamborghini. I checked that disturbance call and complainant was gone.
Chociaż ostatnio to 600 łap zrobiliście naprawdę <laughs> mega szybko, więc <laughs> pewnie teraz też tak będzie.
I'm clear that call. We'll check your 911 report.
Się zobaczy. No i też głosowaliście na odcinek o straży więziennej i właśnie będziemy sobie tutaj
Reference that speeder call. I got suspect in view.
Citizens report a suspicious person near Grande Sonora Desert.
jeździć takim oto radiowozem. Jest to Mercedes Sprinter.
Suspect is possibly under the influence of narcotics.
Taki transporter, którym będziemy transportować wszelkich więźniów.
Approach with caution.
Let's get some containment.
Coś tam na radio podali jakieś fajne wezwanie, ale na razie to olewamy. Mamy też takiego oto tutaj kolesia, jest to nowy skin, troszeczkę inaczej wygląda niż ten standardowy więzień.
Confirming suspect was last seen eastbound on Bond Boulevard. A quadrant will be set up around his last known direction of travel.
Też się tutaj wszystko fajnie prezentuje. No i jesteśmy tutaj w tym całym okrutnym miejscu, gdzie tych wszystkich kryminalistów zwozimy, tych wszystkich złych ludzi, oni są tutaj pozamykani w tych blokach.
Bravo 27, I'm cruising west of suspect.
Tutaj są te samochody, autobusy więzienne.
I have still no contact.
Będziemy też jeździć takim autobusem, ale trochę innym.
All units on the pursuit call. Supervisor requesting
Będziemy też jeździć różnymi samochodami, nie tylko tym transporterem, więc
We have a police transport requesting escort in Pacific Bluff.
Code 6 just reported eastbound on Bond Boulevard.
ten epizod będzie też o tyle ciekawszy.
Units in the area on non-priority calls.
Ale dobra, na razie sobie będziemy tutaj to więzienie patrolować, zobaczymy, czy coś się tutaj dzieje.
Please clear and head up that way.
Przed chwilą tutaj tak policjanci gonili jakby, nie wiem, jakby ktoś uciekał z tego więzienia.
Got any more details there? Well, we're trying to call a complainant back for description stand by.
Takie wezwania pewnie tam się też będą zdarzać, że uciekinier gdzieś jest na wolności. Ale co tu się działo w środku więzienia, że nagle tak policjanci gonili?
Just clear another call. I'm headed over there.
Wy tego nie widzieliście, bo to było troszeczkę przed nagrywaniem.
Yeah, I'm on that speeding vehicle call. I think I got him.
O, tam jakiś transport nowy przyjeżdża.
Stand by. Yeah, confirmed it's a vehicle code 3 chase.
Widzę.
He's not stopping.
Dobra, a my tutaj pojedziemy w lewo i zobaczymy, co tu się wyprawia.
Suspect traveling north past Riverfront Stadium.
Będzie też konwój, którym będziemy transportować więźnia. Będzie się dużo, dużo, naprawdę dużo dziać i mam nadzieję, że wam się ten epizod spodoba.
I need some code 3 cover. Nothing seems to be
Zresztą głosowaliście na niego, więc tym bardziej powinien wam się spodobać.
Roger, 1 Echo 22. I'm clearing units right now.
Na razie sobie tutaj okrążymy te bloki więzienne i zobaczymy.
Remaining units, be advised, vehicle went BCB, heading northbound on Highway 201.
Tutaj wszystko jest w porządku, ale tu się naprawdę rzadko co dzieje.
Supervisor requesting you set up a quadrant ASAP. Units remain on code 6 status till further notice.
To jest więzienie, tutaj wszystko jest kontrolowane, tutaj cały czas są patrole, są te wieże więzienne.
I'm overtaking suspect around a block.
W sumie fajnie było, jakbyśmy się też na chwilę na jedną z wież dostali.
Stand by.
To się też zaraz zobaczymy na dziedzinie, co tam więźniowie robią.
Tylko że tam nie można samochodem wjechać, więc będziemy musieli go gdzieś zostawić. Szkoda, że nie można samochodem wjechać na ten cały dziedziniec.
Let's go to condition 2.
A, tutaj nic. Nawet dziwne, że żadnego patrolu nie ma wokół więzienia. Zawsze jak tutaj okrążałem to miejsce, to zawsze jakiś inny patrol był.
Units on the pursuit. For your information, vehicle was last seen westbound through the Valley interchange.
A tu nie ma przejazdu? A, nie ma przejazdu.
Call is still code 6. Switch over to TAC 2 for quadrant setup.
Nie wiedziałem, że z tej strony się nie da przejechać, że tylko z tej jednej.
Members are advised to reference their screens for GPS positions.
No to dobra, no to w takim razie tutaj też nie ma przejazdu. O, słyszycie, co się dzieje? Czekajcie, zobaczmy. Jakieś strzały słychać.
Dispatch, Charlie 24 requesting air support. This is a big zone to cover.
I tam idzie ten policjant. Gdzie słychać strzały? I wy chyba też to słyszycie.
Update the info on file. My screen went down and I lost
Wiecie co, wjedziemy na ten dziedziniec i zobaczymy, czy coś tam się wyprawia. Może będziemy kogoś pałować <laughs> na początek odcinka.
Members be advised, supervisor is requesting units clear this call and return to duty.
Jak to w więzieniu bywa. Tylko gdzie ja tu mogę wjechać? W które miejsce? Tu gdzieś widziałem takie fajne.
Patrol members be advised. A suspect associated to street racing was just reported heading westbound through the Valley interchange.
Tam nie, tam jest siatka. No i w ogóle w tym więzieniu jest taki jeden easter egg, który wam już kiedyś pokazywałem.
Units to clear and set up.
O zabójcy nieskończonej ósemki.
You got anything else on that call?
Takim seryjnym morderca.
We don't have a clear description of the vehicle at this time.
Dobra, tutaj sobie wjedziemy.
Stand by. Dispatch, I checked out the disturbance call. The complainant was gone.
Dobra. Gdzieś tutaj blisko się coś wyprawia.
I'm clear that call now. I can check your 911 report.
A tu jest, zobaczcie, tu są jakieś wjazdy. Przez takie bramy można wjechać, ale one są zamknięte niestety. Pochodzimy sobie shotgunem.
Attention units on the code 3 chase.
Co tu wyczaiłeś?
Suspect was last seen eastbound through the stadium interchange.
Coś się tu dzieje, oficerze?
Supervisor indicates he wants a quadrant set up east of the suspects.
Czy tylko sobie tak patrolujesz?
I consider call still code 6.
Nie no, na razie nic tu nie widzę, żeby się coś działo. Szkoda, że nie można na te bloki wejść.
Here he is, I got him. Show me code 3.
Dobra, tutaj mamy te autobusy więzienne, które widzieliśmy z drugiej strony. Staliśmy tam po drugiej stronie. Ta brama się nie otwiera, nie wiem czemu też. Na razie tutaj pomożemy w patrolu tego całego więzienia, a później się wybierzemy gdzieś poza nie.
27, we cleared a 1043 between us and our target quadrant. We will advise on progress.
Szukać uciekinierów ewentualnych i też poszukiwanych, bo też takie wyzwania będą. W ogóle więźniów nie widać, to jest trochę dziwne. Kogoś torturują? Kurde, co to jest? Guantanamo?
I got up to him now. Still code 3, dog. Code 3.
A może tu jest dziedziniec? Nie, tam mamy chyba... Nie.
I got him.
Nie, tu nie będzie dziedzińca. Ale zgubiłem się w więzieniu, który mam patrolować, no super.
We have a police transport requesting escort in Pillbox Hill.
Transport, ale to tylko transport VIP-a chyba będzie. Będziemy brać te transporty więźniów.
There's too much traffic.
Kto mu powiedział fuck you?
I'm breaking off now.
Przyznać się.
Vehicle crash, code 6, we're trying to pin him.
You give me cover!
O, jest dziedziniec, znalazłem, ale tu się gdzieś drą. Nie wiem, czy to za tymi drzwiami gdzieś. O, alarm, co się dzieje? To na śniadanie jest? Która jest godzina? 6, a to chyba na śniadanie jest alarm. Dobra. Okej, więźniowie już wyszli, są na dziedzińcu, więc ta godzina 6, o której był ten cały alarm, więc... Co się dzieje, kurde? Kurde, naprawdę, to jest Guantanamo jakieś. Czyli ta godzina 6 to było po prostu wyjście z bloków. Tutaj na ten cały spacerniak. Na ten cały dziedziniec. Okej, dobrze wiedzieć. Dobra, co to robią więźniowie? Wejdźmy tam do nich. O, znowu alarm, co jest? Która godzina? 8:20. To nie wiem, na co jest alarm. Czekaj, czy można ich skontrolować? Czekajcie, skontroluję sobie tego jednego typa.
I take my job seriously.
O, mogę skontrolować.
Kiflom.
Kiflą. Patrzcie, zobaczymy, czy coś w bazie danych pisze na temat więźniów. Lucas McCarter. No i tutaj nic specjalnego nie ma, tak jakby wszystko było w porządku. Okej, czyli tak wygląda sprawdzanie więźnia. Więźniów jest coraz więcej, a to może ten kolejny alarm to jest kolejne wyjście z bloków. Może jakiś tam blok wychodzi o tej 8:20, a nie o 6, ale zobaczcie, ile teraz jest więźniów. Fajnie, jakby się tak zaczęli teraz między sobą bić czy coś, to mógłbym tu... Mam pałę? Mam pałkę. I tak porozdzielać tą pałką. <laughs> To by było spoko. What the fuck? Koleś, możesz nie lewitować, proszę cię? Patrz, jaki Copperfield. Jaki magik, kurde, trafi do więzienia za magię? Dobra, popatrzę sobie tutaj z góry, co się więźniowie robią. Mam tu gdzieś chyba lornetkę. What the... Co? Ej, co to? Aha, to ten magik cały. Dobra, jest, mam lornetkę. Ale dobra, popatrzmy, co tu więźniowie robią. O, jak to przybliża w ogóle, patrzcie. Ja cię, ale przybliżenie. O, noktowizor też ma. Jak się oddalało? O, na jedynce. Dobra, co tu ci więźniowie robią? Tutaj spokój. Tam ci dwaj spokój. Większość jara. Tu mamy strażnika. Tam typek się podciąga. Na sztangach nikogo nie ma. Oddal, okej, na jedynce.
O, kolejny alarm. Tamta grupka jest przy strażniku, więc raczej nic nie może robić. Ci dwaj. Spokojnie.
We have
Ci mnie chyba widzą i obserwują. No, chyba mnie obserwują. A już tam przy nich byłem. Innego skontrolowałem. To czyli teraz tak mają jakby na oku od tej kontroli. Może coś knują. Dobra, na razie spokojnie się tutaj nie dzieje. Nie wiem, więźniowie ćwiczą.
citizens reporting a possible 484 in Grande Sonora Desert.
What the? What the, co jest? Pałuję! Nie ma takiego. Co to ma być? Kurwa, oni zawsze muszą strzelać, nie może ich po prostu spałować? Kurde, co jest grane? Tak to się ludzie załatwia, patrzcie, dobra, jeden ucieka, jeden już się ogarnął. A nie, rzuci się na drugiego policjanta. Dobra, ten jest obity. Żyje, bo krew nie leci. A tego chyba załatwili. Kurde, jeszcze kolejni.
Advisement to all units. Pursuit is escalated to
Ja nie mogę, no wreszcie się coś dzieje. <laughs> Jak dostał. Kurde, uspokoić się mi tutaj. Spokój ma być. Spokój ma być. Może by teraz policjanci pomogli, kurczę, aż mi czapka spadła. Dobra, jednego załatwili chyba. A reszta spałowana. Kurde, jeszcze kolejny. Ej, nie, ja mam w ogóle czerwone kropki na radarze. Kiedy one mi się odpaliły? O, <laughs> jeszcze policjant dostał, sorry stary. A w ogóle on ma broń i je strzela. To wreszcie jakiś ogarnięty typek, a reszta więźniów... Ale spokojnie, bo dlaczego w ogóle wszyscy wyglądają tak samo? To jakieś zbuntowane bliźnięta są? No ale wreszcie się coś, jakaś opcja odpaliła w tym modzie, w tym więzieniu. Że coś się wreszcie dzieje. Myślałem, że tutaj nic się nie będzie działo. Jeszcze będziesz skakał? No to jeszcze raz pałą, kurde. Już spokój. Dobra, no to posprzątajcie to, bo trochę się tu <laughs> z bałaganu narobiło. Ja nie mogę, jak się rzucili. Nie ma żadnych czerwonych kropek. A się ktoś gdzieś drze. Uhu. Szkoda, że nie możemy tam tych cel odwiedzić. Fajna by opcja była. Ej, właśnie przed chwilą mi się odpalił kolejny ten atak. Znowu się jakiś tutaj bunt jest w tym więzieniu. Znowu się zaczęli rzucać. Oni, ja teraz to wiedziałem, oni się tak znikąd pojawili na radarze. Jak się zrespili po prostu.
Dobra, ktoś tam strzela. Z wieży. No kurde, nie chcę, żeby byli... Wow, jaki unik zrobił. Ale reszta więźniów spokojnie, więc tyle dobrze. Gorzej, jakby się wszyscy tak rzucili. Albo gorzej, gdy jeszcze jakąś broń mieli. W ogóle mi życie nie schodzi. I to jest dziwne. Cały czas mam... Uuu, jak dostał. Nie wiem, czy to jakaś dziwna rzecz w tym pluginie, że życie nie schodzi? Dobra. Chyba się uspokoił. Jeszcze ktoś ma jakieś te problemy? Dobra, tu widzicie, tu rozładują swoją agresję na siłowni, ale tutaj ci panowie jakoś niespecjalnie.
We have a high-ranking gang.
Znowu coś tam się dzieje, ale dobra, my już się zmywamy z więzienia. Poszukamy jakichś uciekinierów. Będziemy zgarniać nakazy aresztowań. O, patrzcie, nagle się patrole pojawiły.
Units be advised, vehicle was last reported heading north through the Petersburg interchange.
Wreszcie. Kurde, a musisz na mój pas wjeżdżać, ruch prawostronny, cwelu. Kurde, policja to tak jeździ.
Containment is to include immediate area and everything west of his last known direction of travel.
A czekajcie, a tu można wjechać?
Wait up for further info.
Można. Fajnie. Znaczy sobie zrobię taką rundkę tutaj po tej stronie, wokół więzienia. No, ochrona solidna. Dwa płoty kolczaste. Tutaj jeszcze wieże. Czekajcie, może chyba możemy wejść na wieże strażnicze. Możemy, zobaczymy, jak tam z góry to wygląda. Ciekawe, czy w ogóle coś w tych wieżach, ktoś tam jest. Zobaczymy.
They're 2 minutes away.
No, no pusto tutaj jest. Jakieś tutaj papiery jedynie.
Got it now. We've got it now. A visual on multiple units closing on the suspect.
A widać tutaj dziedziniec stąd?
Hey, PCs, be advised, you should have a visual on the vehicle any second.
Nie, dziedzińca nie widać, ale tutaj te bloki można kontrolować stąd. Okej. Dobra, to złazimy z powrotem na dół. Dobra, zrobiłem tutaj rundkę wokół więzienia, nic się tutaj nie dzieje, spokój. Jakieś pojedyncze patrole. To my stąd wyjeżdżamy. Słuchajcie, tak się wyjeżdżało? Tak, okej. Z jednej strony tylko. Nie no, patrzcie, strzałki pokazuje, że w tamtą stronę, ale to w sumie jedyne miejsce, skąd się można wydostać.
Condition 5.
O, mamy uciekiniera! Mamy uciekiniera z więzienia.
Target heading in.
Wreszcie. Ja w ogóle obczaiłem ostatnio fajną sprawę. Blokady drogowe.
In a whole fallback.
Attention all units.
Wreszcie wiem, jak się je robi.
Suspect last seen in Grande Sonora Desert.
Już to było od dawna, ludzie, te całe blokady drogowe, ale nie znałem skrótu klawiszowego, nawet nic instrukcji nie wiedziałem. To mi się samo odkryło. Ło, co jest grane? Ło, chcą ją odbić. Kurde. Nie, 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 nie. Help me. Ja uciekam, czekajcie, ja uciekam, bo mam już naprawdę mało HP.
Dobra, jednego typa zdjąłem. Ale dobra, trzeba za nią dalej ruszyć. I dodatkowe wsparcie wezwać. Helikopter.
Assistance needed in Grande Sonora Desert.
SWAT team, bo widzę, że tutaj jest jakaś pomoc w ucieczce.
Respond code 3.
O, no to się ciekawie zrobiło.
On the way.
Tylko żeby nam nie uciekła.
Copy that, dispatch. Animals on the loose. Charlie 4 is airborne and headed to the scene.
I żeby helikopter tam szybko ją dopadł. Kurczę, kolejny! Ja nie mogę. Ej, będziemy mieć naprawdę mega ciężki pościg. Kurde, uciekła. Ja cię... Ale dobra, możemy jeszcze złapać tych kolesi, którzy pomogli w ucieczce. Zawsze coś. Wtedy będzie można ich przesłuchać, coś z nich wyciągnąć.
All units, backup needed in Grande Sonora Desert.
Kurde, wszystkie jednostki tutaj nawalamy. Dawać mi dwa helikoptery.
Units respond code 3.
Nie lubię, jak mi ktoś ucieka.
Copy. Officers en route.
Blokadę drogową jeszcze poproszę.
Copy that. We are on our way.
W tym miejscu. Dziękuję.
Copy. This is Adam 6 on our way.
Postawili tą blokadę? No, coś tam... Tak, postawiona. Troszeczkę spowolniony. Spowolniła. Tego jednego kolesia. Kurde, pościg jest mega... O, syrena mi się włączyła. Mega, mega trudny.
Backup required in Vinewood Hills.
Trzeba ściągać tyle jednostek, ile się da.
Backup required in downtown Vinewood.
<laughs> Bo jeszcze chyba tak poważnego pościgu nie było w tej serii.
Respond code 3.
This is David Charles 12.
O ludzie, jeszcze wjechałem w samochód.
Copy. Copy that. We're in the vicinity.
Jestem mega obity.
Roger K.
Wezwałem chyba wszystko, co się da. Jeden, podejrzany numer jeden nam uciekł. A my gonimy tylko wspólnika. Więc tym bardziej mi zależy na tym, żeby go złapać.
We have an officer requiring assistance in Pillbox Hill.
Ale jest ciężko. No teraz nawet nie ma gdzie blokady postawić, bo jest mega szeroka droga. O, ale coś tam... O, czekajcie, teraz będzie szansa na blokadę. Czy nie? Nie, dobra. Szeroka droga, nadal. Ale sobie skrócę, może uda mi się, może mi to coś pomoże. Ale jestem coraz bliżej.
Assistance required in Strawberry.
Jeszcze wezwiemy dodatkowe jednostki. Dobrze, że jest helikopter.
Respond code 3.
Nawet dwa.
Dispatch, Ocean 1 here. We can take that if no one else wants it.
Teraz blokada, teraz blokada, teraz blokada.
Copy that. We're in the vicinity.
W tym miejscu.
10-8. This is Charlie 4. He's headed south.
No jest, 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 jest. Kurczę, koleś jest na motocyklu. A to co się dziwić, że on tak zasuwa. To zróbmy jeszcze jedną blokadę tutaj.
O, jest! Jest, mamy go, mamy. Mamy. O, ja cię, o ty gnoju, ja cię osobiście będę aresztował i dostarczał. Dobra, mamy jednego typa, może pomoże w złapaniu tamtych, co uciekli. Dobra, on jest mój, on jest mój. Dobra, skułeś go, ale ja go biorę, ja chcę go brać. W ogóle patrzcie, jaki on ma kask. <laughs> W kwiatuszki. O ja cię. Mogę go ten? Przetransportować? O, chyba go ktoś zgarnia.
You have the right to shut the fuck up.
Just clearing another call. I'm headed over there.
W ogóle patrzcie, jaki mam pobrudzony samochód od tego pościgu. Dobra, zgarniają go. Los Santos. Szkoda, myślałem, że wreszcie kogoś dostarczę.